Siema, siema, Torii, zaczynamy od razu odcineczek z grubej rury. Bierzemy darmowego megaboxa i mordeczki, umawiamy się tak. Wy zostawiacie łapkę w górę pod tym odcineczkiem, każdy teraz wali, a ja otwieram tą skrzyneczkę. I myślę, że wtedy coś trafię, jak zostawicie lajka, więc macie pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, lecimy, co tutaj będzie, mordeczki? To jest moje najsłabsze konto, na nim otwieram, więc może coś być. Mimo że mam szóstkę, to myślę, że tu może być świecące jeden. Więc uwaga, widzowie, zobaczmy, co tutaj trafimy. Jakiś nowy zadymiarz może tak na dobry początek jest świecąca jedynka, więc to raczej na pewno, bo ja tutaj nie mogę nawet mieć gadżetów, więc to musi być nowy zadymiarz. I uwaga, uwaga, o, Rico, dobra, kozacko. Więc fajnie, że zostawiliście łapkę w górę. No i tak w ogóle siema, siema, Torii, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Co tu się podziało w Brawl Stars? Wczoraj, jak wiecie, mieliśmy update, ale mordeczki nie o tym. Były tak wielkie bugi, że myślałem, że tą grę wywali i nie wiem, jak twórcy mogli do tego dopuścić. Zaraz wam wszystko pokażę, bo tych bugów było dużo. Lecz zanim do tego przejdę, tutaj wyświetla się wam pięciu losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcecie się tutaj pojawić, właśnie tak jak ci ziomki, tylko w kolejnym odcinku, to wystarczy, że zostawicie suba na moim kanale, najlepiej z dzwoneczkiem. No to wtedy macie duże szanse się tu pojawić. Napiszcie w komentarzu, na którą dzisiaj godzinę mieliście rozpoczęcie roku w szkole, to przypnę wam serducho. A dzisiejszy odcineczek zacznę tak nietypowo, bo chcę wam pokazać, mordeczki, to nowe tło w menu. Zobaczcie, jak ono fajnie wygląda. Jest takie pomarańczowe w ładnym kolorku i tak dalej. Ale pierwszy raz twórcy zrobili coś takiego, że mamy dodatkowe elementy podczas tego tła. Zobaczcie, mamy takie kaktusy, ich cienie i co jakiś czas coś tam nam przepływa. O, widzicie, jakby takie, nie wiem, czy to pociąg jedzie, czy o co z tym chodzi? Chyba pociąg. Więc to jest naprawdę mega fajne tło i chyba jedno z lepszych, jakie były, jak nie najlepsze. Naprawdę mega się nim jaram i fajnie, że ono jest. Dobra, mordeczki, znajdujemy się teraz na nowym otoczeniu, na nowej mapce, bo muszę pokazać wam jedną rzecz. Ona jest dosyć ciekawa na tej mapce, jest tak troszkę ukryta, można pierwszy rzut oka jej nie widzieliście, a to jest dosyć ważne, więc dobra, widzowie, idziemy sobie na koniec mapki, bo to znajduje się tutaj, przy końcu. No i dobra, patrzcie, co my tutaj mamy. Kurczę, trochę wam to chyba zasłaniam albo kamerką, albo celowaniem. Tam jest taka kamerka i ona ciągle nas nagrywa. To jest trochę straszne i przerażające, widzowie. Mam nadzieję, że to teraz widzicie, po prawej stronie ona jest i ona ciągle monitoruje teren, to jest dosyć dziwne. Wszędzie mamy też jakieś czerwone lampki, takie alarmy i najbardziej przeraża mnie to zejście na dół drabiną. Zobaczcie, tam jest całe takie drugie piętro jakby pod tym i można sobie chodzić. Ciekawi mnie, jak to wygląda od spodu, niestety nie mamy tego jak sprawdzić, ale ta mapka myślę, że coś ukrywa, może mieć jakąś tajemnicę, o której nie wiemy. Dobra, widzowie, przejdziemy sobie teraz do bugów, czyli do wpadek, błędów z nowej aktualizacji, bo update był wczoraj, a już mieliśmy mnóstwo, mnóstwo bugów. Ja pokażę wam dzisiaj z cztery najciekawsze, które serio są grube. Ale dobra, po kolei. Na początek pewien ziomek, któremu przydarzyło się coś takiego. Normalnie sobie grał i przez całą grę wszyscy zadymiarze byli biali. <laughs> Nie wiadomo dlaczego, tacy mega rażący i świecący. Yy, normalnie ich cienie były w dobrym kolorze, w sensie nie w kolorze, tylko po prostu miały dobry wygląd. Widzicie, Edgar no wszystko miał. Nawet szalik jego widać, Nita tak samo i tak dalej, tylko po prostu nie mieli kolorków, byli cali na biało.
Ja tak nigdy nie miałem, to jest dosyć dziwne, ale widziałem, że też więcej osób coś takiego wczoraj miało. I to samo działo się z Power Cubesami, zobaczcie, były takie jakby przejaśnione, nie? Yy, więc ciekawa sprawa, kurczę. I chciałem wam to pokazać, bo myślę, że mogliście o tym nie wiedzieć. Lecz najlepsze jest to, że ten sam ziomeczek po chwili już myślał, że mu się to odlaguje, bo tam coś mu się stało w tym brawlu, a nagle wszystko mu znikło. <laughs> W sensie chodzi tutaj dokładniej o to, że zniknął mu zadymiarz i to wcale nie użył ulta na Leonie, bo nie grał tutaj Leonem, yy, tylko widzicie, no nie był on totalnie widoczny. Tak samo krzaki nie były totalnie widoczne, były tylko ich cienie. <laughs> Nie wiem, o co z tym chodziło, ale zawsze są takie grube bugi jakieś, jak wiecie, update jest, nowa aktualizacja w Brawlu, a to jeszcze nie koniec, bo bugi mam tutaj grubsze. Druga rzecz jest taka, nie wiem, czy wy też tak mieliście, że jak graliśmy od razu po wyjściu aktualizacji, czyli gdzieś tak koło godzinki dziesiątej, no to ciągle pokazywało się to słabe połączenie z Wi-Fi. Mimo że wiele osób, w tym ja, mamy dobrego neta i normalnie no nie wyświetla nam się takie połączenie, że jest złe i tak dalej, że coś laguje, to tutaj i tak nam się wyświetlało, bo po prostu tyle osób w jednym momencie wbiło, że musiało się to lagować. No niestety, to jest też właśnie urok tego, jak gra się od razu giereczki po tym, jak wyjdzie aktualizacja. Wtedy zawsze są jakieś lagi, ale to normalne, no ciężko to ogarnąć, jak wiecie, tyle osób nagle się rzuca na grę i chce ją przetestować, gdy wyjdzie update. No i teraz przechodzimy do najgrubszego buga, którego po prostu muszę wam pokazać. Jedy, jak ja to zobaczyłem, to byłem w szoku, no, no nie dowierzałem w to po prostu. Yy, I to wielu z was mi wysyłało na Instagramie tego buga, naprawdę, chyba z, nie wiem, z dwadzieścia osób mi to wysłało, co najmniej. Więc dziękuję każdej osobie, która wysłała. Wy też, widzowie, jak coś macie, to wysyłajcie na mojego Instagrama toriiyt, zaobserwujcie mnie tam, możecie śmiało do mnie pisać. No więc dobra, mordeczki, chodzi o to, że na grach normalnie można spotkać już nowego zadymiarza. Tak, chodzi tutaj, mordeczki, o Gasa, czyli tego zadymiarza, który wyjdzie dopiero w drugiej połowie września, a my możemy go już teraz grając spotkać. Jacyś ludzie jakimś cudem go mają, bo to, że gramy na boty, no to boty nim grają, to jest normalne, bo tak zawsze jest z nowym zadymiarzem, że boty mogą grać nim wcześniej. Ale tutaj normalnie ludzie nim grają, widzowie, i to nieważne, czy są niższe pucharki, bo ktoś powie, że na niższych pucharkach też mogą być jakieś boty i to oni nim grają. Na wyższych pucharkach też tak się działo. Widziałem screeny, gdzie było, no, że na przykład chłop ma czterysta pucharków już na nim wbitych, więc no rozwala mnie to. Nie wiem, jak twórcy do tego dopuścili, jest to mega słabe w sumie z ich strony, bo powinni tego dopilnować. E, tym bardziej, że wątpię, że wszyscy tutaj dostaną bana, chociaż powinny te osoby, które jakimś cudem cheatują i mają tą postać już nie wiem jakim cudem, powinny dostać bana, ale założę się, że no wszystkim tutaj twórcom się nie uda ich wyłapać. No i na przykład zobaczcie, y, za parę tygodni wejdzie ten zadymiarz i wy go odblokujecie, patrzycie sobie w topkę i tak dalej, a jakiś chłop ma już na nim pięćset pucharków, jak on dopiero od minuty jest w grze dostępny. No, no jak to możliwe? No nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to możliwe, widzowie, ale nie jest to fajne. Nie wiem, jak ci ludzie to robią i są to naprawdę mocni hakerzy, <laughs> więc jak kiedyś mówiliście, że hakerzy nie istnieją, tutaj macie dowód, że istnieją. Dajcie znać w komentarzu, czy też widzieliście jakiegoś typka albo graliście przeciwko komuś, kto już po prostu miał tego zadymiarza Gasa. A propos Gasa, jak już o nim mówimy, chciałem wam pokazać bardzo fajną rzecz z nim związaną.
Jak wiecie, on ma takie swoje baloniki żółte, co nie? No i nawet widać w jego animacji, jak się go trafia, że te baloniki mu tak wypadają. I sprawa wygląda tak, że jakiś ziomeczek, to jest od razu mówię koncept, stworzył spraya właśnie z takiego baloników i zobaczcie, jak kozacko się prezentuje. No nie wiem jak wam, ale mi się on mega podoba, ja bym chciał, żeby taki spray był w grze. Kurczę, jeszcze tutaj za dziewiętnaście gemów dał cenę, na pewno bym go kupił. Zobaczcie, jak fajnie jeszcze wygląda podczas gierki i to byłby na przykład tylko spray do gasa. Moim zdaniem fajne by to było i jak najbardziej bym go kupił. Dajcie znać, czy wy byście go kupili, bo mi się strasznie podoba. Takie fajne te żółte kolorki, spoko wyglądają te baloniki. Coś nietypowego, yy, drugiego podobnego spraya nie ma w grze, więc kurczę, twórcy, jak możecie, to jeszcze dodajcie to do Brawl Stars, bo naprawdę myślę, żeby się to graczom spodobało. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie mi w komentarzu, który z dwóch nowych zadymiarzy, czyli Sam czy Gaz, jest według was lepszy, bo mi się wydaje, że tak jak widzicie tutaj na tym memie, yy, wszystkim osobom dużo bardziej podoba się Gaz i to nim się zajmują, mimo że Sam wychodzi pierwszy, to bardziej ludzie są skupieni na tym Gasie i w sumie to jest racja, według mnie też Gaz jest trochę lepszy, trochę ciekawszy, yy, no taki inny jest na pewno, co nie, i bardziej przykuwa oko, dlatego mi się wydaje, że Gaz jest według mnie lepszy. Dajcie znać w komentarzu, którego z tych dwóch zadymiarzy wy bardziej wolicie. Następnie, mordeczki, spójrzcie na to, wbiłem sobie tutaj w notki w aktualnościach, e, jeśli chodzi o nowy update i mamy tutaj pokazane wyzwania, jakie będą. Piszę, że wyzwania w trybach nagroda, zbiory, klejnotów i napad. Czyli tak jak było na Brawl Talku, będziemy mieli wyzwanie z nagrody, z Gem Graba i z napadu, ale twórcy dopisali i nie tylko. Czyli czeka nas jeszcze jakieś inne właśnie wyzwanie. I ciekawe, co to za wyzwanie będzie i co w nim dostaniemy, mordeczki. Propos tego, co dostaniemy, to dajcie znać, czy udało wam się trafić coś fajnego w mega skrzyneczce. E, no bo jak wiecie, każdy dostał ją za darmo, więc jak jeszcze nie odbieraliście, to wbijajcie na swoje wszystkie konta do Brawla. Mamy też bardzo fajną ikonkę gracza w sklepie, ona mi się mega podoba, ale ja zbieram, mordeczki, gemy na nowe skiny, więc nie będę tutaj niestety tego kupował, ym, ale myślę, że spoko opcja. Mamy też w ogóle bardzo ciekawe oferty, zobaczcie. Yy, na przykład takiej oferty nigdy nie mieliśmy. <laughs> Mecha Bo i w dodatku mamy do niego odznakę za dwieście czterdzieści dziewięć gemów, no nie wiem, nie wiem. Jakoś mnie to, widzowie, nie kręci. Yy, tak samo tutaj jest lekka przecena na Mecha Kruka, yy, ale ja na pewno nie będę raczej tych skinków kupował, ale mamy też więcej ofert, zobaczcie, dziesięć megaboxów za dwieście sześćdziesiąt dziewięć gemów, nawet gemy, trzysta osiemdziesiąt gemów, o kurczę, naprawdę fajne oferty dodali i ładnie one wyglądają, takie na czerwonym tle, yy, podobają mi się, widzowie, i mamy jeszcze właśnie wielkie przeceny w sklepie. Zobaczcie, na przykład za dziewiętnaście gemów możemy mieć tego skina, jeden z tańszych skinów w grze. Yy, tutaj też inne przecenki są, więc spójrzcie na swój sklep, bo możecie tam znaleźć coś ciekawego. Co ciekawe, mordeczki, do przetestowania mamy już tutaj Sama i każdy może go sobie wypróbować. Ja go zaraz oczywiście wypróbuję, ale mnie tutaj bardziej zaciekawiła inna rzecz. Yy, zobaczcie, jego imię i nazwisko, Sam Bronson. Pierwszy raz to słyszymy, czyli jakby nazwisko Sama to jest Bronson. Poznaliśmy teraz jego nazwisko, ciekawe. Yy, dobra, przetestujmy go sobie. W ogóle ten ekran ładowania jest przecudny, strasznie mi się podoba. Ja wam powiem, że to jest naprawdę ciekawa postać, patrzcie na to. Yy, fajne są, kurczę, takie płomyki, jak strzelamy. Okej. Dobry jest nawet. Powiem wam szczerze, że ciekawie będzie się nim grało. Chciałbym go mieć jak najszybciej się da, zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Ja będę się z wami powoli żegnał, dziękuję, że byliście na tym odcinku, mam nadzieję, że się podobało, życzę wam jutro miłego dnia w szkole, no i mam nadzieję, że jutro też obejrzycie mój odcinek po szkółce, jak wrócicie. Z góry dziękuję, trzymajcie się do następnych materiałów, siemanko wszystkim, hej!